To nie jest tylko punkt dla mieszkańców Gdańska. Tutaj każdy mieszkaniec Pomorza, jak tylko będzie chciał zaszczepić się z, z samochodu, może tutaj przyjechać i zostanie znakomicie obsłużony. My jedynie, jeszcze raz to podkreślam, za panią prezydent apelujemy o odpowiednią ilość szczepionek, bo to jest ta jedna z barier umożliwiających rozwinięcie skrzydła na tych otwieranych przez nas punktach masowych szczepień.
Należy zarejestrować się po prostu na szczepienie i otrzymać es em es a, jeżeli wybierze się chęć zaszczepienia w formie właśnie drive-thru.
Nie chcę stać po prostu w kolejkach, e, tak wśród ludzi. Tu jestem w samochodzie, tak jestem odizolowany powiedzmy od, od innych.